Pomogę. Z czerwca. No widzi. O, niemiecki. Tak.
Bo tam nie ma już nic. Nie mamy co wypisywać.
Dzień dobry, witamy ze Zblewa. Przyjechał do nas autokar z Gdańska, z Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i robimy akcję poboru krwi w Zblewie po raz ósmy. Przede mną jest dziewczyna o imieniu?
Nikola.
Nikola. Z tego co wiem, to pierwszy raz oddasz krew.
Tak.
Co cię zmobilizowało do oddania krwi?
No, chęć pomocy innym, jeżeli mogę, no to dlaczego z tego nie skorzystać? No i po prostu chęć pomocy, tak.
Super. A jakieś obawy, strach był?
Nie, raczej nie.
Nie?
Nie.
To jak wszystko będzie dobrze, oddasz krew, uda się oddać krew, wyniki będą dobre, bo lekarz dopuści cię do oddania krwi. Będziesz zapraszać osoby?
Jak najbardziej. Ja już teraz zapraszam do oddawania krwi.
Dobrze. Następną już z dnia dzisiejszego, w dniu dzisiejszym chciałbym wszystkich zaprosić na następną 9. akcję, która odbędzie się 12 czerwca. Dziękuję.
Dziękuję.
Cześć Marcin, witamy się po raz kolejny.
Który raz oddajesz krew?
Już nie pamiętam.
Tyle tego będzie na liczniku.
No.
Ja się zbliżam do magicznej dwudziestki.
Chyba dwa razy mnie ominęło tylko.
Dwa razy tu w Zblewie.
No.
Ale będziesz miał już ponad dychę spokojnie oddane.
No całkiem możliwe.
Dobrze. To tu widzę tutaj jeszcze kolegę Roberta.
Co jest? Cześć.
Też wiem, że dużo oddajesz.
Cześć.
Ile tam na liczniku masz, orientujesz się?
Co ty słabiutko, Krystian, tam 4,5 litra mam razem oddane, także słabizna. Słabizna, Krystian.
Tak?
4,5 literka tylko.
No można powiedzieć aż. Dla niektórych aż już.
No nie no. <laughs> Także słabo, Krystian, słabo.
Liczy się każda kropla.
<laughs> Podobno.
Ale to szóstki to jedziesz, to zasłużonego będzie miło.
Będzie miło, nie?
Tak, od 6 litrów dla mężczyzn otrzymujemy legitymację zasłużonego krwiodawcy, która daje wiele korzyści dla krwiodawców.
Postaramy się.
Tutaj dziewczyny widzę, że stałe już stałe dziewczyny na wszystkich akcjach.
Stałe, zdeterminowane.
Któraś z was wiem, że pierwszy raz tutaj oddała u nas w Zblewie, tak?
Ja oddałam.
No, też.
Pierwszy raz w życiu.
Mhm.
Też pierwszy raz w życiu.
Ale tak, no, na akcji.
Tutaj u nas. No, super. No to mamy dziewczyny, które pierwszy raz w Zblewie oddały i chyba cały czas w Zblewie.
Teraz już staramy się być zawsze.
Jesteśmy na każdej akcji.
Być zawsze.
Poza akcją w Zblewie też oddajecie gdzieś w szpitalu?
Nie, nie.
Czyli akcje
To jesteśmy.
Jesteśmy wierne, jesteśmy wierne.
powinny być w Zblewie.
Oczywiście, jak najbardziej.
Dobra, dziękuję. Zapraszam już krwiodawców na kolejną akcję, już dziewiątą, która odbędzie się 12 czerwca w Zblewie. Wiele osób się pyta, czy musi mieć badania lekarskie, jakieś pozwolenie od lekarza, zaświadczenie lekarskie, cokolwiek. Powtarzamy po raz kolejny, żadnych badań nie trzeba mieć. Wystarczy mieć przy sobie dowód osobisty, dobre chęci, dobre serce. Na miejscu jest cały personel w autokarze, włącznie z lekarzem, który decyduje na podstawie wypełnionej ankiety przez Was, czy możecie oddać w tym dniu krew. Także było bezpiecznie dla biorcy krwi i dla Was. Zapraszam Was 12 czerwca do Zblewa. Dzień dobry.
Witam.
Właśnie do Zblewa jakąś godzinkę temu podjechał autokar. Czy słyszał Pan o tej akcji?
Słyszałem i widziałem.
Słyszał Pan, widział. A skąd Pan słyszał o tej akcji?
No jak autokar stoi, no to coś musi być.
Aha, ale szybciej Pan wczoraj, przedwczoraj już wiedział o tym?
A to słyszałem, że będzie krew pobierana.
Pobierano, tak. A skąd Pan się dowiedział, z jakiego źródła?
No. Hej, gdzie to mnie koledzy mówili. To u Herolda nie było Łetka, chyba Łetka.
Aha, czyli znajomi rozpowiadali.
Tak,
Czyli informacja dociera do mieszkańców gminy.
dociera.
Czy uważa Pan, że taki autokar do Zblewa to jest dobra sprawa, że dojeżdża?
No bardzo dobra.
Pan oddawał kiedyś krew?
Ja nie oddawałem. I nie mogę oddać, bo jestem za młody już.
Mhm. No właśnie, to wiemy, że już PESEL nie blokuje niektóre sprawy.
Blokuję.
Tak, ale popiera pan takie akcje i pan przekazał pan komuś informację.
Oczywiście. To jest dla ludzi. Ale mówiłem już, jak szedłem do wioski, to sąsiadki syn jechał już oddać.
Super. Czyli mogę w przyszłości liczyć na pana taką informację wśród rodziny.
A czemu nie?
12 czerwca, 9.
O!
akcja 12 czerwca. Informacje prosto z mostu idą do pana dzisiaj.
Dobrze.
9. akcja 12 czerwca.
Tylko nie wiem, czy dożyję do tego czasu, ale mam nadzieję, że jo.
Ale to pan ma przyprowadzić kogoś i przyjść do straży na kawkę.
<laughs> Ja, ale mnie
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jestem organizatorem akcji poboru krwi w Zblewie. Właśnie przyjechał z Gdańska autokar do nas. Czy państwo słyszeli, że taka akcja będzie u nas w Zblewie?
Tak, słyszeliśmy.
A skąd państwo się dowiedzieli o tym?
Z internetu?
Z internetu. Z Facebooka pewnie.
Tak, tak, z Facebooka.
Dobrze.
I ze strony gminy.
Aha, super. Czy uważają państwo, że to fajna akcja jest?
Tak, bardzo dobra.
A czemu nie? Dobra, bardzo.
Bardzo, bardzo dużo ludziom pomaga właśnie.
No.
Tak. Ja wczoraj się napotkałem na jednej grupie takiej zamkniętej dla krwiodawców, że na 10 osób w szpitalu jedna potrzebuje krwi.
Aha.
Na 10 przebywających w szpitalu.
Tak.
Ja myślę, że to duża proporcja, nie?
Tak, dużo,
Duża.
Pewnie.
Nie licząc wypadków i takich innych spraw nagłych, nie?
dużo, bardzo dużo. Tak, tak. Ostatnio też mieliśmy taki przypadek właśnie z teściem, że też potrzebował dużo krwi.
Dużo krwi potrzebował.
Tak.
No właśnie, czyli krwi nie idzie wyprodukować, krwią trzeba się podzielić.
Tak, jest. Nie idzie. <laughs> Tak, dokładnie.
No.
Czyli takie akcje zbroje powinny się odbywać.
Powinno być odbywać.
Pewnie.
Dobrze. Czy mogę liczyć na Państwa wsparcie i informujemy w dniu dzisiejszym o 9. akcji, która będzie 12 czerwca, żeby rozpowiedzieć przy okazji gdzieś tam wśród rodziny.
Tak. Tak, jak najbardziej.
A.
12 czerwiec. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słyszałem, że Pani pierwszy raz oddała w życiu krew.
Tak jest, pierwszy raz.
I widzę, nagrody są, to się udało.
Tak jest, udało się. Strach ma duże oczy, ale było okej.
Ale bała się Pani do samego momentu wejścia do autokaru?
Nie, bałam się tego, że mogę stracić przytomność, ale było dobrze.
Ale jest super.
Jest okej.
Poleca Pani tym, którzy się wahają.
Tak jest, polecam. Tak, oczywiście, zapraszam.
Dobrze, dziękuję.
Dzięki.
Czy nie? Nie? Podobno.
Trochę. Cześć, Mikołajko nasza.
Cześć.
Tak jak obiecywaliśmy jakieś 2-3 tygodnie temu, że będziemy w Zblewie 6 grudnia. Tak się zdarzyło, tak się wykonało, można powiedzieć. Chciałem się spytać, co Cię zmobilizowało, żeby naszych krwiodawców ofiarować tak pięknym prezentem mikołajkowym.
Myślę, że to jest tak szczytny cel, że no nie było po prostu innego wyjścia, żeby to odmówić. Myślę, że po prostu ludzie będą mogli skorzystać z tej okazji. W zdrowym ciele, zdrowy duch.
Super. Mamy tutaj Na każdej akcji mamy pierwszorazowych dawców, i starszych, i młodszych. Myślę, że wszyscy będą zadowoleni. Tak, myślę, że to jest na naszej ósmej akcji to jest nasz najlepszy prezent, taki upominek dodatkowy.
Cieszę się bardzo.
A że są Mikołajki, no to myślę, że z tego Mikołaja przyjdą do domu, się pochwalą, że już od samego rana dostali mikołajkowy prezent. Jako dorośli, bo zazwyczaj dorośli nie otrzymują od Mikołaja rzadko prezenty. Myślę, że to był wspaniały dzień, będzie zapamiętany i po prostu mam nadzieję, że wszyscy się odwiedzą, że się vouchery nie zmarnują. Gdyby ktoś odwiedzał cię w twoim spa z naszych krwiodawców i się pytali z twojego rejonu, jak tam na akcji było w Zblewie, no to możesz ich już zapraszać z tych swoich klientów z Bobowa na 9. akcję 12 czerwca w Zblewie.
Super, będę pamiętała i oczywiście będę zachęcała.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Chciałem jeszcze się dopytać, gdyby nasi krwiodawcy byli zadowoleni z tej mikołajkowego prezentu, gdzie w przyszłości cię mogą szukać, pod jakim adresem?
Oczywiście mamy to w takim małym kameralnym miejscu u nas na prywatnej posesji, ale jest to gmina Bobowo, gdzie prężnie się rozwija, więc serdecznie zapraszamy. Tak jak powiedziałam wcześniej, w zdrowym ciele zdrowy duch, więc serdecznie zapraszamy. Ulica Leśna 7a.
Dziękuję serdecznie za ten cudowny prezent i zapraszam do kontaktu wszystkich lokalnych przedsiębiorców z gminy Zblewo, z całego powiatu, którzy by chcieli coś od siebie ofiarować dla naszych pierwszorazowych dawców, wielorazowych dawców, całe grono od A do Z. Także zapraszam do kontaktu bezpośrednio ze mną lub z panią od promocji w Urzędzie Gminy Zblewo.
No, pięknie.
Zasłużony. To ile tam na liczniku?
Ponad 20.
Ponad 20. No ja magiczną 20 chyba nie wiem, dzisiaj przekroczyłem albo na następnym razem.
O.
Ja pomimo tego, ja myślę, że i tak jest pan takim honorowym krwiodawcą, że i tak można podarować taki prezent panu mikołajkowy, tak czy nie?
Mimo że dzisiaj nie może oddać krwi.
Że...
No.
No tak, ale zrobił swoje już wcześniej, więc myślę, że to taki prezent będzie super. Ja serdecznie pana zapraszam do siebie. To jest takie małe miejsce w Bobowie, kameralne, gdzie można skorzystać z basenu, z jacuzzi, z bali, z sauny, więc serdecznie zapraszamy.
A.
Zabrać sobie ze sobą kogokolwiek pan zechce.
Aha.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
A mogę jeszcze prosić tą legitymację?
Gratuluję raz jeszcze.
Bo u nas tam dużo ludzi.
Nie wiem, czy tak.
O właśnie, to jest najwyższy tytuł honorowego dawcy, zasłużonego dawcy, który dla narodu, który odznaczenie, który oddał co najmniej 20 litrów krwi.
Dla narodu.
Gratulacje.
Dziękuję.
To jest nasz sponsor voucherów dla krwiodawców, pani Grażyna Słowowa.
Tak.
A to moja pomoc, wspaniała z
Grażyna.
Mikołajowa.
Kleszczewa Mikołajowa.
Super, super.
Ja tutaj jako organizator zawsze proszę kogoś do pomocy, zawsze jakieś koło, nie wiem, czy Państwo śledzili to te opisy, tam zawsze opisują, nie?
Tak, widzieliśmy.
Zawsze jakieś koło było chyba zaczęto od Jezier, czy od Jezier
Tak, jest.
Pinczyn, Borzechowo.
znaczy Pinczyn, tak, Orzechowo, z Bytonia było, teraz wpadło na Kleszczewo.
Kleszczewo.
W dniu dzisiejszym chciałbym Państwa prosić o pomoc namiary na następne koło, nie wiem, może to Semlina albo gdzieś, na następną akcję. I w dniu dzisiejszym za przybycie, za honorowe, charytatywne pomoc chciałbym w imieniu swoim i pani Grażyny wręczyć Państwu po voucherze.
Taki drobny upominek właśnie dla Państwa za tą pomoc i mam nadzieję, że skorzystacie, zabierzecie najbliższych, a miejsce jest to w Bobowie, takie małe kameralne, gdzie jest
Ojej.
Znam to miejsce, bo tam u synowej siostra mieszka akurat, także Bobowo tak mam trochę.
basen. Dobrze. Obeznane.
Tak, i do fryzjera jeździłem z żoną do Bobowa.
Także nie będzie trudności. To nie będzie trudności trafić.
To
To jest na ulicy Leśnej 7A.
Wiemy, gdzie jest Bobowo.
Jest ładnie oznaczone, więc po prostu na pewno skorzystacie z takiego relaksu dla siebie, żeby po prostu poczuć się lepiej, nie? To nie wiem, która jest...
A my się tak czuliśmy dobrze, jak możemy pomóc. Też bardzo dobrze się czujemy.
No to jest taki cel dobry. Ja uważam, że tak
a to było
Bardzo dobry cel.
samo z mojej strony, tu jak jest na duszy, na sercu lepiej, to ja myślę, że to wszystkim będzie lepiej, nie?
No, my lubimy tą pomoc, jak możemy. Tak, no.
Nie tylko brać, ale i dać trzeba umieć.
Wolę brać, ale też jest lepiej.
Tak, dokładnie, dokładnie,
Dokładnie.
<laughs> No.
dokładnie. Nie wiem, który to jest.
Trzeba umieć dać.
Może pan po prostu, przepraszam panie, ale no może panowi dam, żebyście
Tak, tak, proszę.
Dobrze, dobrze.
skorzystali. Wszystkiego dobrego.
Tak, bo mamy tego rodzynkę
No bo ja
Tak.
nie?
już jestem, też oddawałem, ale już emerytowany krwiodawca.
Aha.
Także już tak, bo dostałem prosto z Warszawy od ministra zdrowia krzyż razem z...
Też można się pochwalić już tym właśnie. Super. Ja myślę, super, gratuluję.
Zasłużonego dla zdrowia narodu.
Tak, tak.
Tak. No to właśnie tutaj rozmawialiśmy z panem na dole, też tam właśnie pokazywał, też miał legitymację przy sobie.
Gratulujemy.
Mam też, bo mam w samochodzie, wziąłem, mówię, w razie czasem,
No.
Mhm.
żeby pokazać.
Co? Dziewczyny?
Wiedzieli, że spokojnie.
Panie Janie, gratulacje ode mnie.
Dziękuję. Dzięki.
Panu już wielokrotnie pewnie gratulowano w niektórych miejscach. Jeszcze pan przypomni naszym krwiodawcom, ile pan ma na liczniku?
60 litrów.
60 litrów. Także wszystko przed nami, tak? Teraz tak, zobaczcie dziewczyny, tak wygląda najwyższy tytuł dla krwiodawców. To jest najwyższy tytuł, odznaczenie dla honorowych dawców, zasłużonych dawców. Bo honorowym dawcą się jest po pierwszym oddaniu, zasłużony to kilka litrów, tak? To jest najwyższy tytuł nadawany już przy udziale Regionalnego Centrum Krwiodawstwa, tak? Dyrekcji. Pewnie jak ktoś jeszcze przyjeżdża z Warszawy, tak?
No ogólnie to powinien wójt i wójt powinien osobiście to wręczyć, no ale niestety tego nie było. Dostałem w krwiodawstwie w Starogardzie to wręczone.
Mhm. Teraz ostatnio widziałem, że takie legitymacje dla zasłużonych dla zdrowia i narodu to robią w starostwie powiatowym. Z terenu powiatu chyba obdzwaniają i dzwonią do nich i wtedy regionalna dyrekcja krwiodawstwa przyjeżdża do Starogardu, do starostwa i w starostwie po prostu chyba wydają to, nie? Z danego terenu starostwa, nie?
No to akurat dostałem w krwiodawstwie w Starogardzie.
No, ale to już ładne kilka lat temu.
Nie, to no 5.
5 lat temu. A to pan późno składał.
No, nikt nie...
<laughs> I miał pan już dawno 20, a składał pan to, jak miał pan 40.
Nie, bo na taki temat tam weszłem w krwiodawstwie i tam mnie dopiero poinformowały dziewczyny, że powinienem mieć już dawno złożone, a nikt mi tego nie...
Mhm, że można złożyć wniosek o to.
A jakie przywileje z tego tytułu? Jakieś płyną?
Ogólnie przywileje to było w planie niby do emerytury, czy coś miało być dołożone, ale to tam...
Przywileje są takie same jak od pierwszej odznaki, od tej najniższej pierwszego stopnia, od 6 dla mężczyzn, od 5 dla kobiet. To są takie same przywileje, nie? Czyli tam poza kolejką idziemy do lekarza, przypuszczam tam 2-3 osoby. W aptece mamy pierwszeństwo, w ciągu chyba 10 czy 14 dni musimy mieć badanie tomokomputera, rezonansu, do specjalisty w ciągu 14 dni i to lekarza rodzinnego nas w ciągu 40 chyba 8 czy 24 godzin też muszą nas przyjąć. Ale to są zasłużeni.
Czyli minimum 5 litrów kobiety, 6 litrów mężczyźni, nie? I wtedy to tam jest i chyba trzecia odznaka, to coś tam wiem, że w Gdańsku były bilety darmowe, jakieś tańsze czy darmowe na MZK.
No bo to wtedy są trzy legitymacje pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia.
Tak.
Krystian, a gdzie to jest zapisane, kto ile ma oddane? To w jakimś systemie jest?
Dzisiaj nawet w komputerze, teraz wszystko w komputerze, tak, się spytasz, panią doktor, na przykład przy badaniu się spytasz, ile masz oddane i ona ci powie, ile masz oddane, nie?
No ja i tak.
Ile litrów, tak.
Centralnym systemie gdzieś tam wszystko zapisane.
No bo ja akurat mam w tej książeczce wszystko od A do Z.
Tak. I teraz cenna informacja.
Przy zmianie miałem oddane 42 przy zmianie legitymacji.
To jest najwyższy tytuł, ale o każdą legitymację, żeby otrzymać, to my musimy złożyć wniosek sami. Dopóki nie złożymy wniosku sami od siebie, to oni nam tej legitymacji nie przyślą do domu, ani nie dadzą. Składamy wniosek gdziekolwiek, w obojętnie jakim oddziale. Wniosek oni przekierowują i wtedy mamy chyba około 3 tygodni, około miesiąca czekamy i wtedy odbieramy na przykład chyba w tym samym oddziale, gdzie składaliśmy wniosek, tam odbieramy legitymację, nie? Czyli no trzeba to swoje honorarium trzeba przypilnować, nie?
Pilnować samemu.
No bo tak jak pan mówił, miał pan 40 ileś litrów i jeszcze tego nie miał.
Bo jak
No nie, ale na to się czeka rok. Na to legitymację.
no ja akurat nie czekałem rok.
No, może jeszcze więcej.
No tak.
Ja czekałem rok.
Mhm. No tak, tak, no to...
Ja czekałem na to, jak złożyłem w krwiodawstwie w Starogardzie, to czekałem dokładnie 3 miesiące. I to przyszło tam z Warszawy i oni mnie następne oddawanie krwi to wręczyli.
Mhm. Dobrze, także no ktoś chce podejść, zobaczyć? Dziewczyny zainteresowane. Także jak często pan oddawał, że taki wynik pan osiągnął?
Często, no początki to były co 2 miesiące.
Regularnie, czyli.
Ale jak w delegacjach, no to było nieraz rok przerwy, bo tak to tam by było pewnie około 70.
No tak właśnie podejrzewam. No, pierwszy słyszałem już po 30, po 40 litrów, ale 60 jeszcze nigdy nie usłyszałem. Także jak usłyszałem 60, to mówię, no musiało być wedle PESEL-u, na systemu ich ustalonego, że od 18 możemy oddawać to 60 chyba 3, tak? A ci, co pierwszy raz, to dopiero do 60 mogą oddać pierwszy raz. Czyli no, taka ilość to trzeba regularnie, systematycznie oddawać.
No pierwsze te to były, a później co, w delegacji, gdzie będziesz? Nie było nawet takiej okazji, żeby...
Dobrze, dwie osoby następne mogą iść.
Także o to to trzeba pilnować, bo jak się nie pilnuje, to tam.
Jakieś pytania może coś?
A może panu od razu nie spuszczali, dlatego tak się szykowali.
Tak, tak. No było kiedyś pół litra, no na plazmę brali. A na plazmę można było mniej.